Привіт. Jak побачення? Не дуже. Він провів мене до Митроїй і сказав, треба буде коли зустрітися ще раз. Cześć. Cześć, Fibi. Jak poszło? Kiepsko. Odprowadził mnie do metra i powiedział, powinniśmy to powtórzyć. Що? Він сказав, треба буде зустрітися ще раз? Це ж добре? Ні. У вільному перекладі слова треба буде зустрітися ще раз означають більше ти мене голого не побачиш. Це відколи. Завжди. Це така особлива мова. То повинні ми то повтужить. То хіба добре? Лучнім тлумаченню повинні ми то повтужить, значить, «нігди не забачиш мені нако. Откиди? завжди. To język randyk. Na przykład. Czy... Kiedy, na przykład słowa nie ty oznaczają, co ty? Albo ty taki choruszy chłopiec oznaczają, ja zostręciłem się z ryzynym alkoholikami i skarżyłem się z nich. Albo nam trzeba bywać na ludziach oznaczają, Co nie ty, znaczy to ty. Albo miły z ciebie facet znaczy, będę się spotykać z alkoholikami w skórach i skarżyć się im na ciebie. Albo myślę, że powinniśmy być otwarci na innych, znaczy. Jakemu ja, ja bulaję? I wszyscy to tak? znają. Tak? To po lekkoj udar? To jak w dzieciństwie, rodzice oddawali usypyty, a Tobie kazali, że wiedwazli je do znajomych na fermo? Dziwno, bo nasze rodzice naprawdę sprawdzie naszego psa. Mam wytwety. już kogoś na boku. I wszyscy to wiedzą? To tłum i cios. Jak w dzieciństwie, kiedy rodzice usypiali ci psa i mówili, że zamieszkał gdzieś na wsi. And our daughter кажити на ферму. На ферму до мілнерів у Коннектикут до Мілнерів. У них була така чудесна ферма, коні, зайці, за якими він міг би ганятися. Фарма мільнеру в камектіки. Мірі є звиком фарми з коніками і кручками, которые мугу ганять і. О, господи. Чічі. Начальник за п'ять хвилин мій біль мене. А вас до віку гристиме сумління, що ви послали на смерть безневинну людину. Оце було гарно. Oh God, o Boże. 5 <sukamy> minut będzie po bólu. Ale pan będzie musiał żyć, mając na sumieniu uczciwego człowieka. Hey, really to było dobre. <laughs> yeah? Tak? Dziękuję. Dawaj dalej. So, dobre. Do me, <laughs> ja to co ty chcesz od mnie, Dimone? Ja chcę jednego. Powrócić się do swojej kamery, bo tam ja mogę kurzyć. Perekur? Dzięki. Kontynuujmy. Czego do mnie chcesz, Diamond? Huh? Chcę tylko wrócić do swojej celi, bo tam mogę palić. Pal dowoli. Jasno, czego Demon kurs? Myślę, że dlatego to... kamery i sam. <noise> Co? Rosła bruku, Pusty zapiaście. Nie tak duże. O tak. <noise> Teraz wydychnij dym. Right. Dajmon pali w celi sam. Co? <noise> so. Rozluźnij dłoń. Opuść nadgarstek. <noise> <noise> aż <Mijasz> tak. <głos> <głos> Teraz weź macha. Right. Tak. Не так, дай сюди. Ні, ні. Я тобі сигарети не дам. Чого це ти? Ти хочеш цю роль, чи ні? Дай. Забудь, що це сигарета. Сприймай її як щось таке, чого твої руці не вис... Не дай мені. Не дам ті папіроса. Не буйся. Не миш о нім як опасі, радше як о чимсь, що ці одебрано. Kiedy jej trzymajesz, usy dobre, ty sobie wyczuwajesz cylisnym. Chodzi za Nie, Nie, na duże. No, my kury Trzymając go, right. czujesz się dobrze. Czujesz się pełny. Brakuje ci papierosów? <laughs> Nie bardzo. Right, Teraz parimy. О Боже! о боже. Кажуть він у мужика такий, як відстань від О, Боже! Podobną u faceta to taka długość, jako do werszeczka wielkiego palca do werszeczka wkazimnogą. To śmieszne. Na jednej ręce? Od czubka kciuka do czubka palca wskazującego. Bzdury. I use thumb... Mogę I użyć don't każdego, kto już... Nie każcie, ja wszystko zapamiętałam. Kapuczyno bez kofeiny dla Joey. Czarna kawa. Latte. Kawa z młoką. Okay. Right, Nie mówcie mi. Kapuczyno bez kofeiny dla Joey'a. Czarna. Latte? Chaj? Ja wszystko pięknie zapamiętałam. Świetna. Ja maluchina. I iced tea. Wyrabiam się. Brawo dla mnie. Фібі, що сталося? Та ні, нема про що говорити. Це мій банк. Що вони тобі зробили? Та нічого. Просто банк прислав місячний звіт. Добре, що чуєш? Так, тільки... кожі у мій банк. pocztę i otwieram... стан мого рахунку. Спокійно. Na mojemu rachunku leży zajwych 500 dolarów. Posypakę, Satan, znowu wziąłeś się za swoje. Tak, bo teraz ja mam jechać do banku i zjeść słowo w tym. też wyciąg. Łatwy. I znajduję na koncie 500 dolarów ekstra. To niechybnie sprawka szatana. Tak, bo teraz muszę tam miści to wyjaśnić. Po co? Гроші не мої. Я їх не заробила. Якщо я їх лишу, це буде крадіжка. А якщо потратиш, буде покупка. Добре, скажімо, я куплю собі гарні туфлі. А знаєте, що Достав то не заробіла тих пінди заховання, їх було б крадіжом. А видання їх було б за Okay. Powiedzmy, że kupiłabym świetne buty. Wiecie, co... słyszę? Ja nie moje, nie moje, nie moje. Nawet jak ja podskakuję z radości, ja czułabym... Nie moje, nie moje. My ciebie wyruczymy. My wziąmy pieniądze. Wszystko, co nie mi radości. Słyszałabym z każdym krokiem... Nie moje, nie moje. Nawet gdybym wesoło podskakiwała, słyszałabym... Nie moje. Zrozumieliśmy. Nie mogłabym się nimi cieszyć. Zależy Cię wielki karmiczny borg. Co ty robisz? Co ty robisz? Jak witko! Co to? Ja kuriu. Zaciągnęłabym karmiczny dług. Często. Co robisz? Co ty wyprawiasz? Пале не може бути. Ти ж три роки тримався, і оце мені дяка. Секундочку, ти згадай, як тобі було важко, коли ти кидав. Більше не покину. Добре, кидаю, кидаю. Не моге увірити, не паліш роки. І ото моя награда. Chwileczkę, pomyśl, co przeżywałeś, kiedy rzucałeś palenie okay, so time... Tym razem nie będę rzucał Dobra, gaszę Jak oh, no. I... ja jej teraz pytam? Ty dupę rozdziagnuj się, idę na pobaczenie z tym Alanem? <laughs> Jak? O oh, nie Teraz nie mogę tego wypić <laughs> Ай, амаго чанжа іде ще брать, мам ранка. Знов залемен. Як іде. Все нормально, він класний і нам разом цікаво. Коли ти нас з ним познайомиш? Подивимося. Сьогодні понеділок. Ніколи. Та ну після того, що було зі Стівом, не познайомлю. Та ти що, Стів нежнасть міло і добре се бачить. Kiedy go poznamy? Dziś jest poniedziałek. Nigdy. No, no, nie po tym, co się stało ze Steve'em. Co ty mówisz? Kochaliśmy Steve'a. Steve, Steve nam spodobał się, Steve był seksualny. Sorry. Wybacz. Ja jeszcze sama nie znaję, jak ja do niego stawił się. Dajcie well, mnie zbagnąć. A potem poznajemy? No. Nie. Wybaczajcie. Był seksowny. Сама ні він ним мисля. Дайте мені час. А в те деко познали? Ні. Все, сам. Навіщо мені їх з ним знайомити? Я його приведу додому, і через п'ять хвилин вони на нього накинуться. Вони ж як койоти, що загризають у череді найслабшу корову. Послухай людини, яка в житті бачила не Przyprowadzam faceta do domu, a oni rzucają się na niego jak kojoty, wybierając najsłabszą sztukę w stadzie. Jako ktoś, kto dostał w kościoł... ...tylko swoją na neswizżego mięsa. to nie tak straszne. Oni są twoimi bo Oni cię patrzą. Znam i prosto po prostu choć raz prywesty do domu chłopca, jakiej im spodobaicie. Ty rozumiesz, że szanse. Od życia powiem ci, że to nie takie straszne. Są twoimi przyjaciółmi, troszczą się o ciebie. Raz chciałabym przyprowadzić kogoś, kogo by polubili, ale wiesz, że szanse na to się kurczą, jeśli mają go i to nie jest mało, jak ty jego w ogóle nie Zabudź Zabudros. Aha, Tyż nie znał ci To wy obiecajecie? Tak, obiecajmy. Nigdy nie poznać. Nie myśl już o tym. Nie znałeś Chichi. Obiecujecie? Będziemy grzeczni. Będziemy Chandler, obiecajesz, że będziesz ciemny. Możesz ty, ale swoje kilo natilu, lisyjna. Chandler obiecuje, że będziesz grzeczny. <grym> <grym> Możesz wejść, ale bez kumpla z filtrem, Phoebe. <grym> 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 Дорога, міс бафе. Дякуємо вам, що звернули увагу на нашу помилку. Дорога панно Буфе, Дякуємо за звернення уваги на нашу помилку. Як премію кладемо на ваш рахунок ще 500 доларів. Перепрошуємо за незручність і просимо прийняти наш дарунок. Сувенірний телефон у формі м'яча. Ujawniajcie, teraz ja mam 1000 dolarów i mjęć telefon. Tą pomyłkę zasililiśmy Pani konto sumą 500 dolarów. Przepraszamy i mamy nadzieję, że przyjmie Pani ten telefon z wyrazami przeprosin. Możecie w to uwierzyć? Teraz mam 1000 dolarów i telefon. Z jakiej To win? Хто там? Алан. Чендлер, він прийшов. Що то за банк? Тон. Хто там? Алан. Чендлер. прийшов. Благаю, будьте please. чемні. Будь ласка. І не забувайте, як ви всі мене любите. Alan, wszyscy, sić. U sićce Alan. Hi. Hi. Bądźcie grzeczni, błagam. Pamiętajcie, jak bardzo mnie lubicie. Hi. Alan, this is Alan, to są wszyscy. Alan. Hi. Hi. To jest Alan. Bacha to prowazus ich czuł. Дякую, завтра тобі подзвоню. Okay. Так у вас свисамен. Задзвонюють. Okay. Okay, let Починайте побиття Алена. Хто перший? Ja pierwszy. Niech rozpocznie się gnojenie Alana. Kto pierwszy? Może ja. Pocznijmy z, z tego, że on kolopia u. Nie, wybacz, nie mogę. On nam spodobał się. On jest klasny. Chwileczkę, my mówimy o chłopcu, z którym ja spotyka się. Tak. A wy pomyśleliście? Tak. Zacznijmy od tego, jak drapał się w. Wy... Nie mogę. Byliśmy zachwyceni. Jest świetny. Mówimy o kimś, z kim się spotykam. A zauważyliście? А знаєте, що класно? Він так хитро усміхається. Yes, like так, так, наче той, що у туфлі. В якій туфлі? З дитячого віршика. Хитрий чоловік. Вічі це було супер. Тен його похилений усміх. Як фацета в буче. Як їм буче. З віршика. Шивечу. Хитро усміхається, у хитрій туфлі хитро катається. So I ja uważaju, Alan, Alan stanę Merylą, z Sanemirillą, z jakim porównują o tym, co się i chłopcie. Wieczek z krzywym uśmieszkiem żył w buciku pod drzewkiem. Myślę, że Alan zostanie wzorcem, według którego będą mierzeni przyszli narzeczeni. Путні хлопці, ні ні, думаю, це той єдиний. Справді? Так, я б за нього вийшов тільки за те, як він наслідує відомих акторів. Знаєте, думаю, кудись його запросити. Я це пришлі. що то може бути Серйозно? Сам вишіду за нього хоч би для його пародії Девіда научити. Wiesz, co mi najbardziej w nim spodobało się? Coś, co wybudywało mi samopowahu. Wiesz, co mi się w nim spodobało najbardziej? Co? Sprawia, że czuje się lepszy. To jak gra? Jak było na meczu?